Pewnie jutro wrzucę ten filmik. Jest godzina 22:24, a ja jeszcze nie śpię. Fajnie. Siemka, to ja, Wikolinda. Zmieniamy nazwę, tak, jestem szalona. Dobra, i gramy w Brawl Stars, ale będę się denerwowała, poczekajcie. Chyba już wiecie, o co mi chodzi, ale nie jestem pewna. O, dobra, edycja sterowania. Dobra, zapisz. Jezus Maria. Jak się chodzi? A, jak się chodzi? Ty, dobra. Ja pierniczę. Dobra, muszę stanąć. Dobra, zobaczmy. Jak się chodzi? Okej. Dobra, ja idę.
Invisibility. No way!
Dobra, nie wiem, jak uda mi się, bo to jest oczywiście po prostu, no. A kiedy za 4 dni, jak widać, to wiemy, co będziemy robić. Będziemy robić na kolejnym filmiku. A, i zdobyłam dzisiaj tego Melody. Tak. Zmarnowałam te zielone klejnoty, bo było za 6 klejnotów. Ale już nie chciałam, ale chcę już wreszcie tego Leona, bo już kilka miesięcy go nie mogę zdobyć. Dobra. Wypróbujemy Melody w odwrotnym sterowaniu. Ciekawe, ile się zdenerwuje. Pewnie mnie nienawidzą osoby z mojej... No. Orka! Bohater z My Hero Academia.
Stand by.
Dobra. A! Kurde! A, kurde! Nie, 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 ja nie chcę. Ja nie chcę umierać. Kurde.
Chi Chi Yo Yo, stand by.
Jest tu. A, ja pierniczę! Ja pierniczę!
Umarł.
Mic check.
Ja nie chcę umierać. O! Ja myślałam, że zabiłem. Moje marzenie się.
선 넘네.
Kurde. Nie, ja nie chcę umierać, ja pierniczę. Uciekam.
Mode on.
Zrobiłem graffiti. Siema. Oj. Jesteście martwi, bo ja nic nie robię. O ja pierniczę. A! Jak ja chodzę? Zmęczona jestem jak jakiś psychol. Ja? O, może kogoś zabiję? Uciekam. Nie udało się.
Mic check.
Dobra, wygrywamy. Jej. Nikogo nie zabiłam.
Straight to the top. Gonna rise to the top.
Chociaż nie przegraliśmy przeze mnie.
Watch my enemies drop.
Dobra. Zobaczmy, czy stracę kilka pucharków na Maisie.
Ew, foaming at the mouth.
Bo me... Poczekaj.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Co to znaczy? Dobra. Cyberzadyma. Ona jest zbyt cyberzadymie?
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Co to? Zobacz kolekcję.
You better run.
Ej. Co jest? Cyberzadyma to tylko jest... Aha, dobra. To wiedziałam. Dobra. Jestem nienormalna. W komentarzach wyślijcie swoje ID, to was dodam, ok?
Ready to face the flames.
Jezus Maria. Dobra. Czerwony to strzelanka, a niebieski to będzie silnik. Dobra, na razie jest normalnie. Jak zawsze. To tak. Masz, Sandy! Niech ci będzie, już maj, to... Pomogłam ci, to ciesz się chociaż. Nie! Dobra. Dobra, zabiję! Jezus Maria, zabiło.
Ew, foaming at the mouth.
Nikogo nie ma? Nie ma.
Dobra, ej, na razie... Ej, może przyzwyczaję się do tego. Może chyba tego myślę. Siema. Dzięki.
Want a show? I'll give you one.
Ja pierniczę. Nie, Colt. Chcesz zepsuć moją reputację, czy co?
Shockwave.
Dobra, nie. Sandy mi została.
I'm amazing.
Albo został, nie wiem, nie wiem. Kurde, muszę uciekać. Sandy, ja jestem tylko... Kupię, robię taki challenge. To daj mi poładować mi amunicję. Pa, pa, pa.
You are about to feel the heat.
Dobra, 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 dobra. Dobra, pa, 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 pa. Nie wiem, czasami wiem. Nie wiem. Dobra, zabiję, zabiję. Albo ona. Albo on, nie wiem, nie wiem, jakiej płci jest. <laughs> Ciuciu babka! Kurde, zaraz mnie zabije ten dym, a nie on. Dobra, zabij!
Want a show? I'll give you one.
Jezus Maria. Ja wygrałam na odwróconym sterowaniu. Ej, ale jest okej.
Favors the brave.
Spoko, dobra. Lecimy. Czerwone to... Dobra. Ja taka już zasypiam. Może zasnę na odcinku.
Armed and ready.
Kurde, znowu zapominać. Znowu zapominam! Dobra, ja uciekam. Nita! Na razie mnie nie bierz. Siema, Spike. Jezus Maria. Co? Może jeszcze spotkam trzeciego.
No way!
Nic nie widzieliśmy. O, dobra. Znalazłam dobry sposób i nie. To nie dobry sposób. Dobra, już bliżej do Star Dropa.
Dlaczego oddawaj? Dobra. Już bliżej do tylu pucharków. Moim celem jest ten. Zobaczmy, kto. Big, Big Mama. Big Mama, Big Mama, Big Mama. Pokażę wam, jaki skin jest moim ulubionym. Do Nity. Moje niebo. Ja lubię takie mroczne rzeczy. I takie mroczne rzeczy, naprawdę. Dobra. Dobra, co możemy zagrać? Dobra, zobaczymy. Ej, zagram na rankingowym. Spróbuję na rankingowym. Dobra, Magic. O, nie no, ja zasnę na tym łóżku. Dawajcie, nie mam całego dnia.
Let's stay calm, but think fast.
Dobra, tutaj mamy strzelanki, a tutaj mamy sterowanie.
Want a show? I'll give you one.
Nie wiem, czy tu mi. Dobra, uciekaj od nas, chodźcie ty zły.
What am I fighting for?
Ja pierniczę.
Ready to
E, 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 e. E, e, ała. Co ty mnie atakujesz, Amber? Moje sny się skończyły.
I might be armless, but I'm in no way heartless.
Ale smutno mi, ale smutno mi. No skurde.
At least I went down in a blaze of glory.
Przegrywamy już.
Armed and ready. Where there's smoke, there's fire.
Boli mnie to, ale nie mam już nic poradzić.
I've got your back.
Boli mnie to, ale nie mogę poradzić. Boli mnie to, ale muszę żyć. Nie mogę nic zerwać.
Boli mnie to, ale nic nie poradzę. Boli mnie to, ale oczywiście muszę. Muszę cały czas walczyć z tymi złymi. Wymyśliłam właśnie. Dobra. Przetestujemy Lili. Lily. Lili. Chyba tak się mówi. Bo zobaczcie, jest w sklepie. W sklepie i koszt... Nie wiem, jakiej będzie. Chyba. A, mityczny będzie. I kosztuje 100. Nie. Kurde. No kurde, no. Wyszło mi. Ała, mój brzuch. O. Przetestujemy zaraz Lili. To co? O tą. Cordelius.
Ready to face the flames.
Jest w ekipie Cordeliusa. Ja taka już po 5 minutach. Lili. Dobra, dzień pierwszy. Dobra, przetestujmy. Jak wiem, Lili będzie trzecią postacią, która nie ma głosu. To ciekawe. Ciekawe, ciekawe. Ja pierniczę. Dobra, nie atakować mnie, bo ja jest Cordelius. O, dzięki! Dobra. Atakujemy. Skurczybyku! Kurde, nie trafiłam! Dobra. Fajna jest Lili. Dobra, kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że się ten odcinek spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i pa pa!